Nieuchronnie zbliża się już druga edycja drugiego Międzypokoleniowego Festiwalu Literackiego GENeracja Słowa w Sandomierzu. Odbędzie się on od osiemnastego września do dwudziestego siódmego września. Bardzo się cieszymy, że doszło do drugiej edycji. Mocno trzymamy kciuki za każdą kolejną. Jest to najważniejsze wydarzenie w życiu biblioteki, tym rocznym życiu biblioteki, ale liczymy także, że staje się coraz ważniejszym wydarzeniem w kalendarzu miejskich wydarzeń kulturalnych w naszym mieście. Ym, Integruje wiele środowisk y, dzięki współpracy z, ze współorganizatorami, partnerami. U-, udało nam się zaplanować wydarzenie, które odbędzie się w kilku miejscach. Oczywiście nasza miejska biblioteka, e, Muzeum Zamkowe w Sandomierzu, wystawa towarzysząca w Muzeum Diecezjalnym w Sandomierzu, e, Klub pięćdziesiąt jeden, mm, więc są to Widnokrąg w Sandomierzu, więc takie miejsca kluczowe, gdzie te wydarzenia kulturalne faktycznie często się odbywają. I bardzo się cieszymy, że przy tegorocznej edycji mogliśmy liczyć na patronat honorowy Wiesława Myśliwskiego. E, Stąd nasz hasło przewodnie naszego festiwalu, a konkretnie konferencji sesji naukowej, która odbędzie się już w pierwszy dzień osiemnastego września w naszej bibliotece, właśnie pod hasłem Od Reymonta do Myśliwskiego. Pojawiła się, drodzy Państwo, ciekawa inicjatywa na temat tego, aby połączyć formę korzystania z wydarzeń literackich, kulturalnych podczas tego festiwalu ze szczytnym celem, ze zbiórką na rzecz rozbudowy przytuliska na Wiśniowej, rozbudowy terenów zielonych, aby te nasze pupile miały więcej miejsca do wybiegania się i przede wszystkim było to miejsce bardziej komfortowe, większy teren, bardziej zacieniony. Działania podczas tego festiwalu będą bardzo szerokie. Ten nasz festiwal wygląda mniej więcej tak, że mamy cztery intensywne dni. Czwartek, piątek, sobota, niedziela w pierwszym tygodniu festiwalu i później nieco luźniej kolejne cztery dni po jednym bądź dwa wydarzenia, głównie w naszej bibliotece bądź w przestrzeni miejskiej.
Szanowni Państwo, jest to dla nas ogromny zaszczyt i wyróżnienie, że dzisiaj możemy rozpoczynać drugą już edycję festiwalu GENeracja Słowa. Sandomierz to jest miasto, które obfituje w szereg wydarzeń kulturalnych i to ogromne podziękowanie dla instytucji, które włączają się w to życie kulturalne naszego miasta, dla Sandomierskiego Centrum Kultury, dla Muzeum Zamkowego, dla Muzeum Diecezjalnego, dla Fundacji Kultury Ziemi Sandomierskiej, dla pani Aleksandry Tarno, kierownik referatu promocji i kultury w Urzędzie Miejskim w Sandomierzu. Dziś rozpoczynamy drugą edycję, osiemnastego września rozpoczynamy drugą edycję festiwal, Festiwalu Generacji Słowa pod honorowym patronatem pana Wiesława Myśliwskiego i to bardzo dobrze, że w mieście, którym, które było inspiracją dla Żeromskiego, dla Iwaszkiewicza, dla Myśliwskiego, dla Miłoszewskiego, dla Śmielaka, coś takiego, taki festiwal powstaje. Zapraszamy, zapraszamy osiemnastego. Myślę, że każdy znajdzie dla siebie coś fajnego, a o szczegółach powiedzą dalsi prelegenci. Dziękuję Państwu bardzo.
Po raz drugi Muzeum Zamkowe jest miejscem spotkań literackich, ponieważ literatura w działalności muzeum od początku jego istnienia jest bardzo ważna i wyznacza jego, jego trend. Serdecznie zapraszam do wzięcia udziału we wszystkich punktach festiwalowych i, i do odwiedzania nie tylko Muzeum Zamkowego, ale także pozostałych miejsc docelowych, gdzie też będą przedstawiciele Muzeum Zamkowego, choćby na warsztatach czy w Miejskiej Bibliotece Publicznej w postaci pana Marcina Jarzyny. Także serdecznie zapraszam.
My jako Bank Spółdzielczy oczywiście w swojej działalności statutowej mamy zapisane, że jesteśmy dla działalności lokalnej, oświatowej, kulturalnej takim partnerem podstawowym. W związku z tym no, jest nam niezmiernie miło, że będziemy mogli tworzyć ten festiwal już po raz drugi. Tak sobie pomyślałam, czytając tutaj, że festiwal jest od Reymonta do Myśliwskiego. To jest takie bardzo dobre hasło i hasło takie, które też jest hasłem dla naszego banku, ponieważ tak jak sobie przypominam, to chyba Reymont w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku zdobył Nagrodę Nobla. My powstaliśmy w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, jesteśmy tak równie starą instytucją na tym rynku. I też jesteśmy, było to za chłopów, więc też jesteśmy taką instytucją trochę kojarzoną z chłopami, z rolnictwem. No i tutaj przechodzimy do pana Myśliwskiego, który to, tutaj jest tu już w ba-, czasach bardziej współczesnych i myślę, że nasz bank powinien być kojarzony zarówno z Reymontem, jak i z Myśliwskim, ponieważ jesteśmy takim bankiem lokalnym, z tradycją, ale równocześnie bankiem bardzo nowoczesnym. I bardzo jest nam miło, dziękuję bardzo, że zostaliśmy zaproszeni do tworzenia kultury i oświaty w Sandomierzu.
Mnie również jest ogromnie miło, że możemy brać udział w tym festiwalu. To jest, myślę, na skalę nie tylko regionu, ale i większej części Polski coś wyjątkowego, coś, czego nie ma tutaj nigdzie w pobliżu. Myślę również o tym, jakich wspaniałych autorów udało się zaprosić w tym roku. Cały program jest bardzo bogaty i myślę, że możemy jako miasto być bardzo z niego dumni. My jako Sandomierskie Centrum Kultury jak zawsze pomożemy, jeżeli chodzi o kwestie techniczne, o kwestie nagłośnienia, ale również jedną z części programu, które przygotowaliśmy w tym roku, będzie happening. Happening będzie odbywał się na dziedzińcu Zamku Królewskiego. Będzie to Taki performance w wykonaniu Teatru Dramatycznego S C K. I przede wszystkim na warsztat bierzemy wiersze Stanisława Piętaka. Jest to bardzo ciekawy autor, który większą część swojego życia, dużą część swojego życia spędził w Wielowsi. Jest to nietypowy poeta pod tym kątem, że z jednej strony wywodzi się z nurtu takiej literatury wiejskiej, ale w jego twórczości nie do końca to jest widoczne, ponieważ był on zainspirowany awangardą, która wtedy była bardzo mm, taka na topie, że tak powiem. I widać tą awangardę również w jego wierszach, więc jak na literaturę wiejską, chłopską, to jest bardzo nietypowa twórczość. Także zachęcam serdecznie do przyjścia na ten happening. Myślę, że wiersze są nie aż tak znane szerokiej publiczności, więc warto się z nimi zapoznać.
Pan Andrzej Nowak-Arczewski, szef Rady Programowej Narodowego Instytutu Kultury i Dziedzictwa Wsi, poprowadzi bardzo ważny panel dyskusyjny na temat twórczości Wiesława Myśliwskiego.
Bardzo się cieszę, że Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi w tym roku jest partnerem Festiwalu Literatury. To jest bardzo ważne, że właśnie pierwszego dnia, osiemnastego września o godzinie siedemnastej w restauracji Widnokrąg razem tutaj z panem burmistrzem będziemy otwierać festiwal uroczyście i jednocześnie będzie przyznawana przez nasz Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi specjalna nagroda za całokształt twórczości dla Wiesława Myśliwskiego. Ta nagroda została przyznana na mój wniosek jako przewodniczącego Narodowego Instytutu i wszyscy członkowie Rady Programowej jednogłośnie tę nagrodę przyznali. Dla mnie to było szczególnie ważne, żeby właśnie tę nagrodę wybitnemu pisarzowi przyznać, pochodzącemu tutaj z naszego rejonu, z Dwików, z Sandomierzem związanym. A to dlatego, że tak jak mówiłem podczas uzasadniania, jest to pisarz, który właśnie teraz wśród nas żyjących obecnie jest zdaniem wielu wybitnych krytyków, historyków literatury, najwybitniejszym żyjącym obecnie pisarzem. A więc ta nagroda będzie przyznana razem z wybitnymi krytykami, którzy powiedzą o twórczości Wiesława Myśliwskiego. W tym panelu, który będę prowadził, zaprosiłem wybitnego profesora Rocha Sulimę, z którym właśnie Wiesław Myśliwski i tak samo jak z panem redaktorem Krzysztofem Burkiem prowadzili Sycynę, a wcześniej oczywiście kwartalnik Regiony.
Również w tym panelu będzie uczestniczył profesor Stanisław Żak, który wiele razy pisał o twórczości Wiesława Myśliwskiego. Będzie także obecny jeden z najbliższych obecnie przyjaciół pisarza, będzie Tomasz Pańczyk. Także bardzo serdecznie zapraszam właśnie osiemnastego września o godzinie siedemnastej do restauracji Widnokrąg. Chciałem jeszcze, panie dyrektorze, powiedzieć i podkreślić, że pod tytułem tego festiwalu jest takie, takie są słowa: regionalizm dawniej i dziś. To jest bardzo ważne. Tutaj nazwiska były wymieniane wielu pisarzy, właśnie Piętaka, Myśliwskiego, tutaj kolegę Śmielaka, ale trzeba podkreślić też i przypomnieć w tym miejscu wybitną postać ojca polskiego regionalizmu Aleksandra Patkowskiego, który też jest właśnie bardzo mocno związany z Sandomierzem i od wielu lat gmina Sandomierz, pan burmistrz przyznaje Nagrody Patkowskiego. To jest nagroda ogólnopolska i to jest nagroda dla ludzi, którzy zajmują się regionalizmem z całego kraju, więc nie tylko z Sandomierza. A więc to jest olbrzymia promocja miasta i literatury, która tutaj rodziła się w Sandomierzu.
Ja mogę powiedzieć, że łączą nas nawet dwie rzeczy w tym roku, ponieważ w naszej księdze gości pamiątkowej jest wpis Władysława Reymonta z roku tysiąc dziewięćset szesnastego, o czym pani Ola Pawłowska będzie między innymi mówić w swoim referacie. I bardzo dziękujemy za włączenie do programu naszej wystawy Śladem włoskim, czyli pamiątki z podróży do Italii. Ta wystawa cieszy się dużym powodzeniem i tak jak Państwo wiedzą, ona pokazuje taką wielowiekową tradycję podróżowania do Italii, artystycznego, duchowego, historycznego. I ta wystawa została połączona z bardzo wieloma y, wspaniałymi fragmentami literackimi, które są swoistym cicerone po Italii. Cytujemy zarówno Goethego, jak i Sienkiewicza, Norwida, Stanisława Kostkę-Potockiego, Józefa Kremera i wiele innych postaci. I mam nadzieję, że wszyscy goście festiwalowi będą mogli się z tą wystawą zapoznać.
Pan Krzysztof Burek, redaktor Zeszytów Sandomierskich, przedstawiciel Towarzystwa Naukowego Sandomierskiego.
Jestem tu, prawdę mówiąc, tak troszkę w zastępstwie, bo organizatorką i promotorką tej sesji jest też członek naszego Towarzystwa Naukowego od niedawna, pani doktor Joanna Kulczyńska-Kruk. Mieliście okazję Państwo poznać panią Joannę w zeszłym roku jako organizatorkę tego znakomitego, znakomitej konferencji poświęconej życiu i twórczości Stanisława Młodożeńca. Sesja nosi tytuł szeroki od Reymonta do Myśliwskiego.
Ale tu będą wydobyte te sandomiriana, sandomierskie związki Władysława Reymonta, o których wiedziano troszkę tak śladowo, krążyło jakieś, prawda, echo, że miał związki przyjacielskie, towarzyskie z, z Juliuszem i z państwem targowskimi, właścicielami, właścicielami winiar, że bywał w Sandomierzu. Niektórzy sandomierzanie, którzy mieli przyjemność czytania nie, w, w, w maszynopisie niewydanych do dzisiaj wspomnień i dziennika księdza Jana Gajkowskiego, odnajdą też tam taką, taki zapis o spotkaniu Władysława Reymonta z żoną w roku szesnastym na, na ulicy Sandomierza i o wyznaniu pani Reymontowej, że Sandomierz jest tak piękny, że właściwie namawia męża, żeby się do Sandomierza przeniosła i osiedliła. Natomiast z, z, dzięki pani Oli Targowskiej zostały ujawnione niezwykle ciekawe źródła do tego epizodu, nie tyle epizodu, do, do tych bytności Reymonta w Sandomierzu, mianowicie wspomnienia, wspomnienia Józefa Targowskiego. Józefa Targowskiego, właściciela Czyżowa, syna wspomnianego tutaj Juliana i Ireny Targowskich, postaci bardzo ciekawej, a właściwie w Sandomierzu tak do dzisiaj nie, nierozpoznanej. Polityka zaangażowanego bardzo mocno w pierwszym okresie swego życia w działalność polityczną, pierwszego wysokiego komisarza powstającej do życia Rzeczypospolitej na Syberii, pierwszego ambasadora Polski w Japonii, a potem tak zwanego zawodowego posła i zawodowego senatora. I stąd bardzo ciekawe informacje dotyczące pobytów Reymonta w Czyżowie, do, wrażeń Reymonta z tych często wie, wielomiesięcznych pobytów. Tutaj pisał rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty. Uprzedzam, to będzie nowy snop światła na postać noblisty i na jego związki, i na jego związki z Sandomierzem, o których wiedziało się do tej pory bardzo mało. Będzie to rozjaśnione w pełnym świetle. I drugi też wątek, który mnie też szczególnie ucieszył w tej programie, w tym programie, to y, przypomnienie postaci Jerzego Wolfa, księdza Jerzego Wolfa i jego pisarstwa poświęconego, jego motywów jego twórczości pisarskiej poświęconej Sandomierzowi. Ksiądz Jerzy Wolf był rodzinnie związany z ziemią sandomierską. Jego mama, Władysława Świerzyńska, była rodzino, rodzoną siostrą Kazimierza Świerzyńskiego, właściciela Wilczyc i ojca y, słynnej w Sandomierzu, znanej, cenionej, szanowanej malarki i poetki Marii Świerzyńskiej-Szynclowej. Y, Ksiądz Jerzy Wolf był bardzo wybitnym malarzem. Po studiach artystycznych był członkiem Komitetu Paryskiego razem z Janem Cybisem, Ejbiszem, wyjeżdżał do Paryża, był bardzo wziętym krytykiem sztuki, postacią, że tak powiem, bardzo znaną w środowisku artystycznym, artystycznym okresu międzywojennego.
Był prezesem Związku Polskich Artystów Plastyków. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku doznał takiego przełomu życiowego. W wieku czterdziestu sześciu lat wstąpił do seminarium duchownego. Skończył to seminarium, został księdzem, złamał metaforycznie pędzel malarski i przez kilka lat no, prowadził taką <laughs> nie, nieprzystającą do jego osobowości, do jego, do, do jego wiedzy, do jego intelektu działalność kapłańską jako katecheta, prawda, w szkołach. I po powrocie z Komańczy kardynała Wyszyńskiego i były ogromne kłopoty z nim, rodzina miała, nie pasował do tej roli. I tu okazała się wielkość kardynała Wyszyńskiego, który po powrocie, po, po uwolnieniu z Komańczy dowiedział się o tych trudach, jakie ma w pełnieniu swojej misji ksiądz Wolf, wezwał go do siebie, po pierwsze polecił mu, żeby malował dalej, po drugie dał mu taką mm, zajęcie kapłańskie w ośrodku dla niewidomych w Laskach. I tam ksiądz Jerzy Wolf resztę życia spędził, malując, pisząc, wystawiając. Na nowo robił to, co robił całe życie, a równocześnie służył swemu powołaniu. I to będzie ogromna ciekawość, myślę, dla Państwa spotkanie się z panią z Krakowa, która będzie referowała. Referowała postać księdza Jerzego i jego związki z Sandomierzem, związki pisarskie, związki intelektualne, związki, związki duchowe.
Drodzy Państwo, Michał Śmielak, podobnie jak przed rokiem, także i teraz, mistrz sandomierskiego kryminału, przynajmniej na naszym festiwalu, a myślę, że w wielu wymiarach jeszcze szerzej należy traktować jego twórczość. Panie Michale, poprosimy o kilka słów na temat Pana udziału, oprócz warsztatów, które poprowadzisz, oprócz tego, że pomogłeś nam, ba- nam bardzo zaprogramować samymi tuzami, autorami kryminałów ten dzień kryminalny, poczynając od osób, które dopiero debiutują. Pozwolę sobie zaznaczyć, że na ostatnim spotkaniu, na którym byliśmy obaj z panem burmistrzem, padło ciekawe hasło na temat ławek mistrzów kryminałów w Sandomierzu i ten happening będzie miał miejsce, także już teraz zapraszamy tuż po Twoich warsztatach w tej bibliotece. Przemieścimy się do Parku Saskiego. Dziękujemy, panie burmistrzu, za dotrzymanie słowa z tego spotkania.
Pan rektor wspominał tutaj o debiutantach i my też w zeszłym roku postanowiliśmy, że nie tylko najlepsze i najbardziej znane nazwiska w Polsce, ale też debiutanci, żeby im pomóc. I w zeszłym roku taką debiutantką była Agata Kunderman, która w tym roku już wchodzi na ten firmament gwiazd, wydaje już bestsellerowe powieści, ma oddane grono czytelników, więc idziemy tym samym tropem.
I rozpoczniemy dzień debiutantami. Będzie to Kalina Jaszczur i Krzysztof Arkadiusz Rędzio, Sandom, który napisał książkę z akcją w Sandomierzu, więc tym bardziej trzeba o niej powiedzieć. I tutaj o godzinie dwunastej zapraszamy na spotkanie z tymi debiutantami. To dla nich bardzo ważne spotkanie, więc przybywajcie tłumnie. Następne spotkanie, to spotkanie poprowadzę ja, a potem wcielę się już w rolę tego, który będzie przepytywany, bo kolejne spotkanie będzie ze mną i z Mariuszem Kaniosem, pisarzem z Tarnobrzega, z Zawisły, ale takim, który się wychował w Sandomierzu, więc tutaj też będzie właściwie bardzo sandomierski, mocny panel. Potem już przechodzimy do zaproszonych gwiazd. Będzie Mieczysław Gorzka, będzie Piotr Kościelny, który na naszym festiwalu będzie miał premierę swojej najnowszej książki. Będzie to jedno z pierwszych miejsc, gdzie będzie można tę książkę zakupić i o niej porozmawiać. I będzie Katarzyna Wolwowicz, która jest obecnie królową audiobooków. Jej książki są odsłuchiwane w setkach tysięcy odsłuchów i robi oszałamiającą karierę. Wszyscy są z Dolnego Śląska, zatem ten panel poświęcamy tak jakby Dolnemu Śląskowi. No i na sam koniec małżeństwo, które pisze książki. Nie wiem, jak wspólnie z żoną można cokolwiek napisać oprócz listy zakupów, bo tu są kłótnie, a oni piszą książki i to hity, są ekranizowani, e, czyli państwo Kuźmińscy, co ciekawe, też mający mm, związki z Sandomierzem, to zdradzimy pewnie na spotkaniu, bo może nie wszyscy o tym wiedzą, więc panel cały dzień kryminalny jest jak najbardziej e, sandomierski, to tak trzeba e, powiedzieć. No i tak jak mówiłem, ja już na przyszły rok mógłbym ogłosić listę autorów, którzy będą, ale nie chcę zdradzać szczegółów, ale już mamy e, obiecane też najlepsze nazwiska z Polski, a to jest pokłosiem i efektem tego, jak Sandomierz jest odbierany. No i stał się taką stolicą, nie chcę powiedzieć, że zbrodni, bo tego byśmy nie chcieli, ale kryminału na pewno, począwszy od Miłoszewskiego przez ojca Mateusza, aż po książki, które mają tutaj swoje miejsce. Zatem zapraszam Państwa, przybywajcie tłumnie, będzie można kupić książki autorów, e, którzy występują na panelach, porozmawiać z nimi, złapać podpis e, i dobrze się bawić. Mam taką e, nadzieję. No i też dla mnie bardzo ważne jako sandomierzanina jest to, że ten festiwal nie jest takim po prostu wydarzeniem e, pojedynczym, tylko bierze w nim udział całe miasto, czyli właśnie wszystkie instytucje i prywatne, i publiczne się to, w to wspólnie włączają. Chyba efektem tego jest to, że jest tak dobrze odbierany na zewnątrz. Zatem zapraszam na drugą edycję i już zapraszam na trzecią w przyszłym roku.
Świetnie powiedziane oczywiście, zanim się druga zaczęła, trzymamy oczywiście kciuki za trzecią. Drodzy Państwo, dużo treści udało się nam przekazać. Na pewno nie jest to wszystko. Wszystkie treści znajdują się na ulotkach, na plakatach, na stronach internetowych organizatorów, partnerów, partnerów medialnych, więc zachęcamy oczywiście do korzystania.
Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której muszę powiedzieć. Te treści wszystkie nie zostały zaprogramowane przez sztuczną inteligencję, bowiem jak przed rokiem systemem operacyjnym festiwalu jest żywy człowiek, pani Aleksandra Pawłowska-Mazur. Pozwolisz, Ola, że ja ci w tym momencie...
Dla nas ten festiwal to jest ogromna radość, to jest radość dzielenia się z pasją, z czymś, czym żyjemy na co dzień i cieszymy się, że taka przestrzeń w, w Sandomierzu się wytworzyła i że razem z naszymi czytelnikami możemy się cieszyć zaproszonymi autorami, gośćmi festiwalu i świętować literaturę w Sandomierzu. Bardzo dziękujemy.
Czując ciężar, ale zarazem i splendor tworzenia literatury w Sandomierzu od wieków, wiele postaci, nazwisk tutaj już padło, uważamy, że Sandomierz jako marka, jego marka została zbudowana także na bazie literatury, na bazie twórców literatury, którzy stąd wywodzili się, tutaj tworzyli bądź mieli związki z Sandomierzem. Bogaty program i jego liczne konteksty związków z Sandomierzem dają wyraz temu, że Sandomierz rozwija się w dobrą stronę i także w tą dobrą stronę w postaci literatury, kultury powinien w dalszym ciągu się kierować. Uważamy, że kolejne osoby tworzące, Krzysztof Arkadiusz Rędzio, Michał Śmielak, to są mega przykłady osobowości, które warto naśladować. Także przykład dla młodzieży, dla bycia autorytetem, który jest rozpoznawalny z wdzięczną dziedziną literatury i bycie z Sandomierza jest to idealna kompozycja i dlatego zależy nam na tym, żeby po pierwsze odkryć wszystkich, którzy, wszystkich pewnie się nie da, ale większość tych, którzy literacko byli i są związani z Sandomierzem, aby spowodować taką stymulację, że jednak ta literatura, Sandomierz jest to dziedzina, w którą warto iść i głównie taki bodziec dla młodych, że, że tworzyć można literaturę bez żadnych kosztów praktycznie. Można usiąść, pisać, a kiedyś się być może z tym podzielić i może się okazać, że ma się świetne pióro i nie ujmuje się swoją postawą i twórczością, a wręcz przeciwnie, jest się tak samo dobrym jak ci już, którzy tutaj tworzyli. Festiwal, podobnie jak w założeniach w ubiegłorocznych, także w tym roku jest skierowany do każdej grupy wiekowej, zarówno dla dzieci, dla młodzieży, dorosłych, seniorów. Nie ma tutaj osób wykluczonych, także zapraszamy te, które na co dzień mogą się czuć wykluczone. Więc staramy się poprzez literaturę integrować środowisko, a także kreować tą kulturę czytania, kulturę literatury, która w Sandomierzu jest zakorzeniona od wieków.
I miejmy nadzieję, że y, cały czas y, będzie przeżywać renesans, także nasz festiwal y, będzie do tego stymulował. Liczymy na Państwa obecność, zapraszamy serdecznie. Wszystkie wydarzenia są bezpłatne.